Siemanko. Z tej strony Toast, bo zmieniłem nazwę. I tata zaraz po mnie przyjdzie, żeby mnie obudzić, żeby zjeść śniadanko. I jeszcze śpimy, jakby co.
Synu!
Tata,
Wstawaj, wstawaj!
co ty robisz?
Rozumiesz, co do ciebie? Rozumiesz, co do ciebie ojciec mówi?
Tak.
Co się mnie słuchaj!
Co? To mam cię się słuchać, czy nie mam cię słuchać?
Tato matka nas wy, musi, wysłała na zakupy rano, więc musisz się ubrać jakoś, żeby wyjść.
No ale jestem ubrany.
Jesteś ubrany, jesteś w piżamie, gościu, ubierz się, rozumiesz, bo ja zaraz eksploduję.
Dobra, widzowie.
Masz pięć minut, rozumiesz?
Zmieniamy się w tego gościa. Jest? Okej? Gdzie jesteś?
Poczekaj chwilę, jestem w drugim pokoju, bo coś mnie zemdliło. Widzisz, cały czas leżę.
Nie, zostaję tak samo jak byłem. O nie, czemu jestem dorosły? Nie! Nie mam być dorosły. Ja mam być dzieckiem, dobra. Jestem. No i idziemy do sklepu, jak mówisz. Mamy sklep blisko, to...
Czekaj na mnie!
Mamy sklep blisko, to nie musimy iść autem. Jechać autem, przepraszam.
Czy ty chcesz ojcu pokazać, że jest wieśniakiem? Nie, jedziemy autem.
Ale ja, ja, ja już jestem w sklepie.
Jak to? Synu, bo ja ci na serio z tobą nie wytrzymam.
<laughs> Ja już na serio jestem w sklepie.
Czekaj na mnie! Czekaj na mnie, Boże święty. Będziesz miał karę, rozumiesz?
Ale musisz jechać tym wieśniackim samochodem.
Błaj... Tylko cię, te, tylko cię tam na serio. Zaraz się spotkamy i masz przerąbane.
No ale ty w ogóle wiesz, gdzie ja jestem?
Oczywiście, w sklepie.
Którym?
Tym!
A!
I masz ty! Mały, chodź, bierzemy, bierzemy.
Mam.
Siadaj tu.
Już.
Wybierz jakieś rzeczy na obiad, jakie mogą być, weź koszyk i wybierz jakieś rzeczy na obiad. A ja poszukam ci śniadania.
Super. Doritoski dla siebie.
O, jakaś, jakaś, jakiś tost, jakiś taki, jakiś taki fajny tościk w sumie.
Pizzę.
Jakiś fajny tościk.
Coca.
No, mam, mam super plan.
Coca-Cola. Mleko. I ciekawe, co jeszcze mamy wziąć, ale chyba tyle mamy wziąć, bo...
Będzie super śniadanko. Mam dla ciebie niespodziankę.
Co?
Dostaniesz ją na obiad.
Dobra, tata, tyle, nawet nam tylko wszystko, dobra, wszystko wziąłem, a ja idę do domu, nara. Ale ja idę skrótami.
No, szybciej otwieraj te drzwi, bo... No. Co jest z tą drabiną nie tak? Dobra, tata, poczekaj na mnie. Ta...
Ja już ci będę przygotowywać śniadanko. Mamy sobie tego tościka. Zaraz sobie go lepiej tutaj gotujemy.
Tata.
Przynajmniej coś będzie dobrego. Jedna
<coughs>
sobie tutaj mikrofalóweczki.
Dobra, to my sobie potańczymy troszkę.
Miko.
Kurcz. Ała, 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 ała.
Co ci się dzieje znowu?
Ból, ja tylko czuję.
Dobra, siadaj przy stole, bo ja zaraz z tobą nie wytrzymam.
Daj mi tego tosta, no.
Rozumiesz, co to znaczy siadać przy stole?
<laughs> To przepraszam.
Ja zaraz z tobą nie wytrzymam. Dobra, brawo, brawo, usiadłeś, usiadłeś przy stole. Siadaj znowu, dobra. Przynajmniej, przynajmniej stoisz na stole. No więc proszę, to twój, to, to twój tost. Cieszysz się?
Dobra, dobra, jemy, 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 jemy.
Tak mnie błagałeś o tego tosta.
Co się dzieje? A, a, a. Tata, co mi tam podałeś?
Co ci się...
Czemu mam głowę tosta?
Co ci się stało? Do szpitala ze mną, do szpitala.
I czemu?
Ja z takim synem nie będę żyć.
Tosty, tosty, daj mi tosty, ja chcę więcej takich tostów.
Twoja, twoja, brawo, brawo, tak nabroiłeś. Zaraz twoja mama wróci ze skle- zaraz twoja mama wróci z pracy, nie ochrzani. Jak coś, to była twoja wina, ty mnie męczyłeś o tego tosta.
No ale to ty mi podałeś jakiegoś surowego. Tosty, tosty.
A ty mnie tydzień o niego męczyłeś.
Ja chcę tosty, ja chcę tosty, ja chcę tosty, ja chcę tosty.
Nie jest więcej tostów! Jak ja cię złapię.
Ja chcę tosty. Ja, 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 ja.
O pół.
Tosty staje się jeszcze większy. Tu, tu, tu. Level maksymalny.
Co się z tobą dzieje? Co się z tobą dzieje, synu?
Level siódmy. Nie, nie.
To jest już przesada. Ja nie wierzę, co tu się dzieje. Ty jesteś mojej wielkości.
O nie, co się ze mną dzieje? Co się ze mną dzieje? To widzowie, chyba trzeba kończyć, bo ja zaraz wybuchnę.